Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Grand Game z kodem MMABNB 10% zniżki na grandgame.com.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, mma bądź na bieżąco, a razem ze mną Gracjan Szadziński. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam, witam. Witam was i ciebie.
Gracjan, wszedłeś całkiem niedawno do Freaków, na Clout MMA, walczyłeś tam. Potem słuch troszeczkę o tobie zaginął, mało było o tobie w sieci, w internecie i od niedawna na portalu wykop.pl, na Twitterze znowu zrobiło się o tobie mega głośno. Kiedy ty w ogóle usłyszałeś o tym, że znowu się zrobiło o tobie głośno w internecie?
Powiem wam tak, nie śledziłem w ogóle, cześć wszystkim. Nie śledziłem w ogóle takiej strony jak Wykop.pl, w ogóle nie miałem o to w ogóle pojęcia. Mówię, jestem tutaj troszkę dinozaurem, bo ja nie wiem w ogóle jakby o co chodzi, nie wiem tutaj kto kim jest, nie wiem kto z kim, co, o co, po co, na co. I dla mnie to jest takie troszkę dziwne, bo jakby no mówię gdzieś tam wszędzie to, co myślę i tutaj też mówię, nie gryzę się w język, ale ogólnie jeżeli chodzi o taki Wykop.pl, to gdzieś tam znajomi podsyłają, że był o mnie mem. Jakby później jak już to gdzieś tam celowo, później jak to zrozumiałem, to celowo robiłem jakieś tam błędy, celowo gdzieś tam jakby dawałem siebie gdzieś tam jechać i zrobiłem z tego taką jakby swoją tarczę, no bo już nie, jakby, no nie ma siły z tym walczyć, co ja mam powiedzieć. Usuńcie wszyscy mój filmik, jak ktoś mnie zrobił i nagrał mnie z gołym No to jest przesada, więc ogólnie jakby wszystko wydarzyło się w moim życiu przypadkiem i nie, bo jakby mówię, jak przyjechałem wcześniej na galę Free Fight, to kiedyś było tak, że ogólnie szukałem walki. Mówię, dobra, gdzieś tam jakby wstałem, przydałaby się jakaś walka fajna i w ogóle. No i KSW na mnie, no z zaproszeniem wiadomo, gdzieś tam no straciłem swoją szansę, okej. Miałem taki etap swój, że pobłądziłem w życiu, przez to też jest ten filmik. Szukałem walki gdzieś tam jakby na mniejszych galach, też nie chcieli, bo gdzieś tam, no bo wiadomo, no bo teraz trzymam pełną kartę, teraz coś tam. No i tak myślę, co to zrobić, nie? No i dowiedziałem się, że do Salima gdzieś tam nikt nie chce podejść, że wszyscy się go boją, bo jest cięższy, bo jest UFC w ogóle. No, spoko, no to ja nagram. No i nie myśląc, nagrałem rolkę, że, znaczy story, że ja mogę się z tą bić nawet na gołe pięści i tyle, nie? On mówi, no to spoko, dawaj. No to ogólnie mówię, no okej. No i gdzieś tam jakby ten, no i przyjechałem tutaj na galę. Na gali było tak, że Mateusz Kaniowski chyba? Tak, Mateusz Kaniowski zapytał mnie, czy byś komuś jeszcze coś powiedział na tej gali. No i stanąłem sobie tak na środku, nie wiedziałem kompletnie o co chodzi, nie wiedziałem kto kim jest, ale pamiętałem, że Denis gdzieś tam kiedyś wybiegł z klatki, ja widziałem go w gromdzie, ale naprawdę mocny bijok był. Ferrari, pamiętam wtedy, gdzieś tam przegrał z bokserem w parterze, gdzie też mi się to w głowie nie mieściło. Powiedziałem mu, że też mogę się z nim bić i był Natan, który gdzieś tam jakby no nie jest gdzieś tam lubiany i tak dalej. I powiedział, coś to mnie powiedział, czy ja do niego powiedziałem, nie pamiętam. No i wyzwałem się z nimi trzema i tak się zaczęło tak naprawdę cała ta sytuacja. A dzisiaj jestem w fejmie.
I w ogóle jestem w szoku, że tak się w ogóle to wszystko jakby dzieje, wydarza, bo wszystko to, co się dzieje, to jakby no kiedyś to było dla mnie w ogóle nie do pomyślenia, ale dzisiaj tak jakby no mówię, mało co robi na mnie wrażenie naprawdę, nie?
A skąd u ciebie w ogóle jest takie podejście? No bo nie oszukujmy się, na przykład jak Natan walczył z ciosem na Denisa, no to co oni tam do niego nie powiedzieli, to on się odpalał, denerwował. Myślę, że większość osób też by się tak odpalała i denerwowała na to, co nie mówił, a u ciebie jest cały czas spokój. Był może jeden moment tylko jak, ale teraz z takim stoickim spokojem, bo pocięliście Natanowi przy stole, jak siedzieliście na konferencji. Skąd u ciebie ten spokój, jak oni do ciebie tak mówią?
Wiecie co, ciężko mi jest to ocenić, ale mi się wydaje, że to jest głównie dlatego, że po prostu jestem może nie dzieciakiem z patologii, ale dzieciakiem, który jakby no chyba przeżyłem wszystko, co już mogłem przeżyć tak naprawdę i nie wiem, miałem być milionerem, ojcem, mężem, mistrzem. Nie wiem, po prostu jak już tak na chłodno to już przyjmuję wszystko, bo jakby też zrozumiałem kilka ważnych rzeczy, gdzieś tam jeżeli chodzi o takie powiedzmy kwestie mentalne i jakby no moim zdaniem ten ma moc, kto ma spokój. Jeżeli będzie jakaś tam kryzysowa sytuacja, wszyscy będą panikować, to wszyscy pójdą do tego, co stoi bacznie obserwuje, więc jakby jestem różnie opisywany, mam jakby taki niestereotypowy wygląd, ale jestem mega spokojnym chłopem, którego jest bardzo ciężko wyprowadzić z równowagi. Dlatego już jakby no mówię, no nie dziwi mnie nic, co się dzieje, bo naprawdę gdzieś tam sporo widziałem i nic mnie już jakby nie zaskakuje, zero, nic.
Słuchaj, przechodzimy do pojedynku. Jak dostałeś telefon od federacji, że jest propozycja takiego pojedynku, to co sobie pomyślałeś? 2 na 1.
Myślałem, że zajebiście, bo pod koniec grudnia miałem mieć jeszcze cięższą walkę, dużo cięższą i z dużo cięższym jeszcze niż, z dużo cięższymi jeszcze niż ta walka, więc pomyślałem, że okej, to może najpierw ta, później może następna, zobaczymy. I tyle. Mówię, no tacy jak ja jestem najgorsi, najlepszy, bo już nie mają nic do stracenia. Nie wiem, walczyłem, trenowałem, byłem charakternym, jestem dalej charakternym, normalnym chłopem, ale oceniałem przez to, że zrobiłem coś, co robi każdy, łącznie z ich ojcami, całymi pokoleniami i to nie w pierwszy dzień świąt, tylko nawet w Wigilię wszyscy. Zdradzają się, a ja jestem przez to oceniany, więc to po mnie już naprawdę spływa wszystko. Zero.
Czy jest w ogóle coś, co może Natan czy Cios powiedzieć w twoim kierunku, co ciebie odpali? Bo oni mówią, że na face to face, który będzie w środę, że mają coś na ciebie takiego, że no odpalisz się mega.
Myślę, że to, co ja przeżyłem, to czego oni nie przeżyli, to jakby no... To już jest moja tarcza po prostu i tyle, nie? To jakby, to będę zostawię dla siebie, nie będę tutaj jakby, wiesz, negatywnie jakieś tam energii wprowadzał, czy tam robię się jakieś tam chuj kogo, ale ogólnie nie, zero. Nawet w ogóle przypomniałeś mi o tym, zapomniałem o tym.
Mhm.
Przechodzimy do samego pojedynku. 2 na 1. Słuchaj, ostatnio myślę, że dużo ludzi zaskoczyli panowie, chodzi mi o Natana i Ciosa, jak pokazali się w pojedynku z Denisem, ruszyli od razu na Denisa. Co ty sądzisz w ogóle o tym ich pierwszym pojedynku, w którym oni właśnie pokazali się dwóch na jednego przeciwnika?
No, zrobili to, co mogli zrobić najlepiej, no wpadli po prostu z petardami gdzieś tam, nie wiem, z rękami do przodu, głową i do przodu i tyle. No tak się moim zdaniem się najlepiej walczy, tylko też jakby no trzeba pamiętać tutaj, że tu jest potrzebna też ta cecha, którą ja mam, czyli ten spokój, nie? Bo to jest potrzebne jednak, no wiadomo, z dwoma cięższymi typami będzie ciężko walczyć, w chuj ciężko.
Dużo cięższymi, dużo.
Tak, dokładnie, ale moim zdaniem gdzieś tam jakby no mimo wszystko, że tak mnie opisują, że jestem tępy, w ogóle, że jestem najgorszy, już mam, to nie jestem wcale głupi i mi się wydaje, że dużo jestem w stanie widzieć, dużo w stanie zjeść, dużo w stanie jestem przewidzieć, więc ciekaw jestem, no tyle, no czekam po prostu. Sam jestem ciekaw i w tym wszystkim to polega właśnie na tym, że każdy jest ciekaw, jak to się potoczy i to moim zdaniem jest najciekawsza walka, najciekawsza.
Uważasz, że oni wtedy, jak walczyli z Denisem, jakby ta walka no nie skończyła się w taki sposób, jak się skończyła, to by z nim wygrali?
Nie, nie. Uważam, że Denis jakby to przetrzymał, jakby to zrobił troszkę mądrzej, to liczyliby barany do dziś.
Mhm. A jeżeli chodzi o wasz pojedynek, no bo tam były nietypowe zasady, bo tam był parter chyba 15 sekund. U was jest full MMA i nie ma takich zasad, że w parterze tylko 15 sekund czy coś takiego?
Dawajcie, śmiało, śmiało.
A uważasz, że który z nich będzie cięższy do ustrzelenia w pojedynku? Natan czy Cios?
Żaden. Żaden.
Mhm. A ty przed w ogóle tym wzięciem tego pojedynku, no bo nie oszukujmy się, no Natan strasznie cisnął w twoją stronę na tym pierwszym waszym spotkaniu na First Meetie, na Klaucie i w ogóle ty miałeś w ogóle jakieś taką chwilę zastanowienia, czy brać w ogóle ten pojedynek, czy chce ci się tego słuchać drugi raz na konferencji?
Nie, powiem wam, że kiedyś na przykład jak dostałem propozycję walki z Marianem Żukowskim, gdzie później był mistrzem, tylko miałem kontuzji też pełno. Nie czułem się sobą, jakby no nie szukam tutaj winy. Dostałem propozycję walki, po tej walce miałem walczyć o pas KSW, tego nikt nie pamięta, wiadomo, ale gdzieś tam no ja pamiętam, tak, i bliscy tak samo. Dostałem propozycję, napisałem chyba tam 24, czy tam któryś Marian Żukowski, napisałem okej, tyle. Jakby gdzieś pod klatką z kontuzjami, to jestem zdrowy. Jestem zdrowy i świadomy.
Mhm. No to co, słuchaj, czekamy na ten pojedynek. Mam nadzieję, że no nie skończy się tak jak ostatni Denisa z Natanem i Ciosem, że będzie to dłużej troszeczkę trwało i zobaczymy jakąś krwawą jatkę. Ja ci dziękuję, no i widzimy się na face to face.
Piona.
Dzięki bardzo.